Czy Jarosław Kaczyński jest lepszym aktorem niż Natalia Janoszek? Trudno powiedzieć, ale filmy prezesa PiS przynajmniej znajdziemy w internecie. Teraz zupełnie na poważnie. Poniedziałkowy klip Kaczyńskiego z telefonem od ambasadora Niemiec jest fatalny. Mowa ciała jest sztuczna, a pokazywane emocje nietrafione. Można mieć wątpliwości wizerunkowe i dotyczące treści. Przez jedenaście sekund, gdy Kaczyński słucha niemieckiego dyplomaty, ekspresja emocji jest jeszcze do zaakceptowania. Słabe sygnały gniewu budują nieco wiarygodności lidera PiS. Ale intensywność złości jest nienaturalnie płaska. W normalnej rozmowie emocje na naszej twarzy zmieniają się. Reagujemy na to, co słyszymy w aktywny sposób. Chociaż ciekawie wyszło zakłopotanie na twarzy Kaczyńskiego, gdy słyszy wtrącenie niemieckiego słowa w rozmowę. Mowa ciała i ekspresja emocji w odpowiedzi Kaczyńskiego są katastrofalne. Zaczyna się delikatnym obrzydzeniem. Potem smutek miesza się ze wstrętem, gdy prezes PiS mówi, żeby przeprosić kanclerza. I zaczyna się robić jeszcze gorzej. Smutek i obrzydzenie wzrosły, kiedy powiedział, że Polacy w referendum zdecydują o wieku emerytalnym. Żal Kaczyńskiego narasta, gdy mówi, że nie ma już Tuska i takie zwyczaje się skończyły. Potem łączy się to z obrzydzeniem, kiedy prezes PiS patrzy na telefon. Sami widzicie, jak bardzo emocje nie pasują do treści klipu. No i finał, fatalnie zmontowany w nienaturalną ekspresję emocji. Intensywność smutku załamuje się nagle i bez zrozumiałego powodu. Zastępuje go umiarkowany sygnał złości, który przykrywa silna ekspresja pogardy na prawym policzku Kaczyńskiego. Do tego ściska dłonią telefon w tak nienaturalny sposób, jakby miał to urządzenie pierwszy raz w ręku. Niespójne emocje, widoczny dyskomfort, brak gestykulacji i spięta postawa ciała. To fatalnie świadczy o grze aktorskiej Kaczyńskiego. Do tego nie ma w nim sympatii do Polaków czy zadowolenia, że to głosujący zdecydują w referendum. Jest mroczny i niesympatyczny Kaczyński w dziwnej scenerii rodem z filmów o Bondzie. Ale to prezes PiS wygląda w nim jak czarny charakter. Nie wiem, co PiS chciał osiągnąć tym klipem. Nie rozumiem, czemu Kaczyński się na to zgodził. Chyba Natalia Janoszek zagrałaby to lepiej. Obserwuj mój profil, aby dowiedzieć się więcej o mowie ciała i emocjach polityków. Do zobaczenia.